32-letni lekarz podłączony do sztucznego płuca wciąż jest w ciężkim stanie. Zachorował w pracy w czasie dyżuru, nagle zasłabł. Od kilkunastu dni jest nieprzytomny.
Stan pacjenta jest bardzo ciężki, musimy sobie z tego zdawać sprawę. On był bardzo ciężki już od samego początku.
Przewiezienie chorego z Kępna do Wrocławia było jedynym sposobem, by ratować mu życie.
Nie ma doświadczeń z transportem pacjenta podłączonego pod sztuczne płuca, podłączone pod ECMO. Nie ma takich doświadczeń. Nikt nie wiedział, jak długo wytrzyma to urządzenie na zasileniu akumulatorowym. Pierwsze doładowanie akumulatorów nastąpiło po 40 minutach.
Dyrektor szpitala w Kępnie dementuje informację, że transport trwał 8 godzin. Podróż do Wrocławia trwała w sumie 3,5 godziny. Pomyłka wzięła się stąd, że o pierwszej w nocy szpital w Kępnie zaczął przygotowania chorego do transportu. Karetka ruszyła w drogę o 5:30. Po drodze musieli zatrzymać się 3 razy, by doładowywać baterię do sztucznego płuca. Jak wczoraj mówiliśmy w wiadomościach, lekarze robili co mogli, by ratować chorego. Zatrzymywali się na stacjach benzynowych, wbiegali do środka z kablem od prądu i ładowali baterię do ratującego życie urządzenia. Dziś załoga tej karetki nie chciała się wypowiadać. Baterie w ECMO szybko się rozładowywały. Przeniesienie pacjenta do innej karetki nic by nie dało.
Dlatego, że awaria, że tak powiem, polegała na braku zasilania i tego zasilania nie ma nasza karetka, ani ta karetka, którą był przewożony pacjent, więc nic by to nie zmieniło.
Sytuację uratowali strażacy, którzy sztuczne płuca podłączyli do własnego agregatu. Karetkę wzięli na hol i tak dojechali do szpitala. Polskie karetki nie są przystosowane, by przewozić pacjentów ze sztucznym płucem.
W Polsce nie mamy pojazdów określanych jako mobilne stanowiska intensywnej terapii.
Według lekarzy brakuje też urządzeń ECMO. Jedno kosztuje 400 tysięcy złotych. Sztucznego płuca pilnie potrzebuje szpital w Suwałkach. Dziś na grypę AH1N1 zmarła jedna osoba, dwie są w ciężkim stanie. Szpital nie ma pieniędzy, by ECMO kupić.
Jeśli chodzi o skuteczność leczenia, poprawia na pewno rokowanie w około 50%.
Dyrektor szpitala w Suwałkach szukała pomocy w Anglii i Szwecji, ale usłyszała, że tam nie ma miejsca dla naszych chorych. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Dziewczyna z całą pewnością została zakażona przez wirusa grypy typu A. Typu AH1N1 wcześniej nie stwierdzono.
Niepotwierdzone to było w badaniu na chwilę obecną z wymazu z nosa. Pobrano wymaz drzewa oskrzelowego, na ten wynik czekamy.
Piętnastolatka pochodziła z województwa warmińsko-mazurskiego. W suwalskim szpitalu przebywa od tygodnia. Do tej pory w tym szpitalu przebadano 45 osób na obecność wirusa AH1N1. W niektórych przypadkach przeprowadzono bardziej szczegółowe badania w Olsztynie.
Wysyłaliśmy te próbki materiału biologicznego, to jest 14 próbek do Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Olsztynie. Uzyskano potwierdzenie metodą PCR wirusa AH1N1 u 6 pacjentów.
Trzy osoby są w stanie zadowalającym. Życie trzech pozostałych jest zagrożone.
Są podłączeni do respiratora, mają ostrą niewydolność oddechową, bardzo niskie utlenowanie krwi tlenem.
Dyrekcja szpitala nie wyklucza, że może dojść do dalszych zachorowań, bo ciągle zgłaszają się osoby z podejrzeniem zachorowania na grypę. Jakub Mikołajczuk, Obiektyw. Razem ze sprzętem, który natychmiast trafił na oddział intensywnej opieki medycznej, przyjechał pracownik, który obsługuje sztuczne płuco. To urządzenie to jedyny ratunek dla trójki chorych w najcięższym stanie, bo nadal w placówce są trzy osoby w stanie ciężkim podłączone do respiratorów na oddziale intensywnej terapii. Aparatura wspomaga układ oddechowy lub krążenia u chorych. Najpierw do aparatury zostanie podłączona 23-letnia kobieta.
Cały okres leczenia jest przewidziany na 2 tygodnie. Oczywiście, jeżeli stan chorej będzie się poprawiał.
Drugi z najciężej chorych pacjentów ma trafić do szpitala w Krakowie. Szwedzki sprzęt wart 400 tysięcy złotych został wypożyczony przez jego dystrybutora, firmę Maquet.
Do tej pory znamy jedno zastosowanie do takiego sposobu leczenia w Polsce. My jesteśmy drugim ośrodkiem, który takie leczenie wdrożył. No, każda działalność pionierska nie przychodzi łatwo.
Dyrekcja suwalskiego szpitala ma nadzieję, że uda się zdobyć pieniądze na zakup sztucznego płuca.
Podsuwalska Czerwonka, rodzinna miejscowość 23-letniej pacjentki, która w ciężkim stanie płuca.
Oddycha za pomocą sztucznego płuca.
Jej mąż nie rozstaje się z telefonem.
Także wiesz, no mówię, modlę się o nią, żeby jak najszybciej wyszła z tego.
W Suwałkach jest tylko jedno sztuczne płuco, ale chorych w ciężkim stanie wielu. Grypę ma blisko 40 osób, wirus AH1N1 potwierdzono dotychczas u 11. Mieszkańcy Czerwonki postanowili działać. Do dzisiaj zebrali ponad 2000 złotych.
Dołożyłam się i jak będzie trzeba, to i się dołożę. Także na pewno będziemy pomagać cały czas.
Kamil Burzyński wspólnie ze znajomymi lada dzień chce otworzyć specjalne konto, na które wszyscy chętni będą mogli wpłacać pieniądze.
Jest kryzys, są problemy finansowe. Ministerstwo Finansów też ma problemy. No wszędzie są problemy, także nawet ja mówię, jakieś delikatne kwoty. Po trochu, po trochu i może się to ładna suma uzbierać.
Sztuczne płuco kosztuje co najmniej 100 tysięcy złotych. Dyrektor szpitala przyznaje, każda pomoc jest cenna i bardzo potrzebna.
Czy byłoby to sztuczne płuco, czy inny sprzęt medyczny, decyzje byłyby podejmowane po dokładnej analizie Leczonych u nas pacjentów. To nie jest jedyna potrzeba, sztuczne płuco.
Brakuje też respiratorów. W szpitalu zmarły już dwie osoby, które miały niewydolność oddechową. Pomoc, choć mgliście, deklarują też władze województwa.
Jak będzie dyrektor miał, pokaże nam, ile środków już zgromadził i od kogo, ile taki sprzęt może kosztować i wdroży procedurę zamówień publicznych, to na pewno ten sprzęt, te pieniądze uzupełnimy.
Wirus świńskiej grypy jest szczególnie niebezpieczny.
Na zakup sztucznego płuca zadłużonego suwalskiego szpitala niestety nie stać. Najwidoczniej to kolejny dowód na to, że nie NFZ i nie Ministerstwo Zdrowia, a ludzie muszą pomóc sobie sami. Piotr Łukaszewicz, Obiektyw.
Szczególnie dla 23-letniej kobiety, która w stanie ciężkim od kilku dni przebywa na ojomie suwalskiego szpitala.
Cały okres leczenia jest przewidziany na 2 tygodnie. Oczywiście, jeżeli stan chorej będzie się poprawiał.
Urządzenie za niemal 500 000 złotych to na świecie powszechnie stosowana metoda leczenia przy powikłaniach nowej grypy. Aparatura wspomaga układ krążenia i układ oddechowy chorego.
Jesteśmy drugim ośrodkiem, które takie leczenie wdrożył. No, każda działalność pionierska nie przychodzi łatwo.
Jak dotąd najwięcej zakażeń wywołanych wirusem świńskiej grypy stwierdzono na Pomorzu, Warmii i Mazurach, w Łódzkiem i Mazowieckiem. Wszędzie tam chorzy byli dodatkowo obciążeni innymi chorobami. Z wyjątkową sytuacją zetknęli się lekarze w Rzeszowie, którym nie udało się uratować życia 31-letniej kobiety.
Nie potwierdza się, że miałaby inne choroby. Była to młoda kobieta, 31-letnia, osierociła trójkę dzieci.
Wyzwaniem dla lekarzy jest hospitalizacja kobiet w ciąży. W Szczecinie zarażona wirusem kobieta w wyniku przyspieszonego porodu urodziła zdrowe dziecko, ale jej stan jest poważny.
Kobieta przebywa aktualnie na leczeniu. U dziecka lekarze wykluczyli obecność wirusa AH1N1.
Bezpieczny dla dziecka w pierwszych tygodniach ciąży. Przy ciąży zaawansowanej najbardziej zagraża matce. W całej Polsce obecność wirusa AH1N1 stwierdzono u 750 chorych. Zmarło 17 osób. I mimo że od kilkunastu tygodni mamy do czynienia z pandemią, to lekarze uspokajają.
Cała populacja, która jest zakażona tym wirusem, nabiera automatycznie odporności. Wirus nie znajduje już miejsca, gdzie mógłby przeżyć i po prostu znika z populacji.
Wielu z nas, choć nawet o tym nie wie, mogło być zarażonych wirusem świńskiej grypy, a choroba przeszła całkowicie niezauważalnie. A to dlatego, że wirus A mimo wszystko daje dużo mniej poważne objawy niż zwykła grypa sezonowa. Karolina Kozińska, Panorama.